Dzień dobry! Haha, zobaczcie, co tutaj pięknego się wydarzyło. Pewnie niektórzy z was pomyśleli, że W S pięćset cztery się znowu zepsuł. A dokładnie S T K. Nic bardziej mylnego. Bóg recyklingu i odpadłu spojrzał na mnie uśmiechniętym okiem. I oto, co się wydarzyło. Już niektórzy z was pewnie wiedzą, co to jest. Ale ja jeszcze nie. A W S pięćset cztery. Po co mieć W S A pięćset cztery, jak można mieć A W S A pięćset cztery i można sobie odpuścić tuner, ponieważ to cudo ma w sobie też tuner. Ma bardzo mało przycisków i ja się bardzo zastanawiam, jak tym cokolwiek można zrobić, ale chyba można, słuchajcie. Obejrzyjmy go, a później zobaczymy, czy działa, co ma w środku i może coś jeszcze więcej o nim powiem. Zostańcie z nami.
Lisie naprawianie. Zaczynamy!
Niestety, syf jest tak duży, że ja nie mogę. Co myślicie o tej hybrydzie? Oryginal? Kurz na pewno jest oryginalny. Ciekawi ten jeden kondensator. O, gastro się zrobiło. Ciekawi ten jeden kondensator, dlaczego jest inny. Bezpieczniki ok. Chociaż tu korozja może powodować jakieś problemy, ale to sprawdzimy. Elwa dwa razy cztery tysiące. Co tak mało? Chyba nie ma roku. To też dziwne. Nie, no naprawdę, kiła, mogiła. Tuner tutaj powinien już być na nasze aktualne pasmo. To jest kondensator z jakimś takim dziwnym cyckiem.
Słuchajcie, nie, to, to najpierw trzeba wyczyścić, a później będziemy kombinowali. Ten update jest trochę mało przekonywujący. Taki terminal to bym kupił. Halo? Jak ktoś ma, to dajcie znać. Chociaż z drugiej strony, poczekajcie, zobaczymy, czy ja nie będę miał części do A W S-a, bo to może jest nic nie warte. Nie ma co, słuchajcie, jest znacznie lepiej, ale do ideału mu jeszcze sporo brakuje. Najgorsze są takie miejsca jak tutaj, gdzie to po prostu został strzała. Coś, coś mu się przytrafiło. Tu taki strasznie duży ubytek w obudowie. No ale poza tym najważniejsze, że ma wszystkie przyciski. Hmm. To i ten czas. Czas podać mu trochę napięcia. Co trzeba wiedzieć o A W S pięćset cztery? Hmm. Też może współpracować z korektorem. W sumie jest takim trochę zamiennikiem dla może mniej zamożnych, e, ludzi był robiony, którzy nie potrzebowali aż takiej dużej mocy. Układ S T K czterdzieści jeden czterdzieści jeden V, czy tam rzymska piątka. Podejrzewam, że jest to stereofoniczny, czy na pewno jest to stereofoniczny scalak, który prawdopodobnie nie ma aż tyle mocy, aczkolwiek jeżeli ktoś mieszka w bloku, po co mu dwa razy tysiąc watów, czy to ile według chińskich, yy, jednostek może mieć W S pięćset cztery. Wow. Słuchajcie, on, on żyje. Tylko co dalej? Ho, C D, ta, tap. Ten wyświetlacz jest taki trochę trudny. Mm, przyciski. Okej. Chyba domyślnie jest mono, jeżeli złapiemy jakąś stację, przełączy nam się na stereo. Dobra, czas najwyższy podłączyć głośnik. Dobra. Mm. Jeden kanał, jest git. No i tutaj, tutaj pojawia się jakiś problem, ale słyszymy cokolwiek, więc S T K chyba nam odchodzi. Gdzieś, gdzieś nam znika po prostu sygnał audio. Musimy zrobić po prostu śledztwo. Czy może zworka od equalizera nie łączy? Chyba, chyba to nie to. Ło.
Dobrze, to znak, że S T K działa. Słyszeliście sami. Niestety nie obyło się bez odpalenia schematu, ale okej. Nawet najgorsi muszą sobie pomagać schematami. E, więc teraz tak, e, dedukcja wstępnie. Jest brum na wejściu do płytki tej equalizera, jest wyjście. Na głośności też mamy. No i nasz cały sygnał dochodzi do W, W siedemset pięć złącza według schematu. Na tym złączu y, sygnał powinien bezpośrednio już udać się do złącza equalizera i tu też jest. Słyszycie?
Sprawiedliwości i Infrastruktury.
To był Grzegorz Kwor.
Czyli zworka jest albo uszkodzona, albo samo gniazdo jest uszkodzone. A tak naprawdę wcześniej na to nie zwróciłem uwagi, bo jestem lamusem chyba. Ktoś wsadził tutaj tą zworkę do fono i mnie to mega zmyliło, więc
Fala protestów we Francji przeciwko zapowiedzianemu wprowadzeniu obostrzeń dla osób niezaszczepionych
to trzeba być naprawdę mną. Dobra, czyli A W S pięćset cztery e, ok, dam górny dekel do malowania. Czyli jeżeli mi się pięćset cztery zepsuje, to podkładam A W S a i udaję, że wszystko jest ok. <laughs> Więc to chyba jest najlepsze rozwiązanie. Słuchajcie, sprzęt trochę działa e, czasu i sam scalak S T K jest ok, on jest letni albo nawet nie, ale to miejsce, czyli stabilizator wszystkich napięć we wzmacniaczu, to jest jakiś dramat, to jest z Meksyk. E, Jest bardzo gorąco, nie da się go dotknąć, ja się nawet oparzyłem, drugi raz nie próbuję. W sprzęcie
i dla tych, którzy zaszczepili się przeciwko COVID dziewiętnaście lub w ciągu ostatnich trzech dni uzyskali negatywny wynik testu na koronawirusa.
po, tak, potencjometry są ok, nic nie szumią, co jest zaskakujące. Widzieliście, jaki bałagan był w środku, on był na pewno w niesprzyjających warunkach przechowywany. Tu mamy też jakąś korozję gdzieniegdzie na gniazdach bezpieczników. Bezpieczniki po prostu wymienię dla świętego spokoju. Więc y, cały czas y, aktualna zostaje sprawa całego zestawu oryginalnego najlepiej tych gniazd y, głośnikowych i mamy sprawny sprzęt. Więc <laughs> co możemy powiedzieć? Trzeba sprawdzać dokładnie, patrzeć, bo tak naprawdę dużo rzeczy jest dobrych, tylko użytkownik nie jest zbyt dobry. <laughs> Dobrego dużo i pamiętajcie, szukajcie na pszokach, szukajcie po śmietnikach.
Szukajcie nawet po domach znajomych. Czasami warto zapytać. No mi się parę razy udało. Mam fajną francuską wersję, gdzie widzieliście, gdzie w tunerze nawijałem ee, skalę. To, to był darowany sprzęt, więc jeszcze raz bardzo za niego dziękuję. Jak ktoś ogląda, właściciel poprzedni ee, ten kanał. <laughs> Dobra, nie przeciągam. Na powrocie zrobię rundkę po lokalnych, dobrych miejscach, gdzie można zawsze coś trafić. Skręcam i się stąd wykręcam. Bajo!
It's a good show.